Już się mam zyste i Teraz kolejny film na kanale. Dzisiaj gramy po raz drugi, tak na tym kanale w y, Ultimate Custom Nighta. I dzisiaj robimy sobie podobny też do ostatniego, y, czyli robimy Chica, czy, Chica, to Chica, to i bo niego, Gear, Girlman. tak, to jest Balun Gear. Tak, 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 tak. dobra Nightmare. Y nightmare papeta, samego papeta, Boniego, niego, i Old No i jeszcze Phantom Frediego, także lecimy. Dobra, no, tu plan jest taki eee, Chodzimy w węty i. I... Dobra Ajajaj Kurde naszego nie weszło. weszło Co to było? NIE! PAPET IDZIE PO MNIE! Kurde, co jest? Let's go somewhere more. Dobrze, także... Tego nie zależy CZEMU TAM BYŁ NIGHTMARE? CZEMU TAM BYŁ NIGHTMARE? Aha... Bo ja na, na początku... Miałem... Gdzie jest? Dobra. Okej. Okay. Dobra, dobra. dobra. Jest o względny. Powód, dobra. Dzięki, dzięki. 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 Matka To jest rozpierdziel. Na Nawidzę balimbicza. Dobra. Uf. Oj, powiem wam, że no w jednym momencie Myślałem, że to usram, ale dobra, żyję, żyję czuję się dobrze. Zapomniałem o PhoneGuy'u okay, czyli to jest PhoneGuy z trzeciej części gry, bo tam był... Coś tam jest o sprężynowych strojach Jak dobrze wiem, jest... Z... Jeden ja znany sprężynowy strój marionetka In the please customer experience. As always, if there is ever an emergency, please go to the designated space room. Every location is built with one extra room that is not included in the, map layout program, the or Let yeah, me talk. Thanks. As always, off NO PRZECIEŻ BYŁO! Dobra Widzowie przygotujcie się bo będzie bo niczy. Ojej ja... Kapet Music to me W ogóle tam chyba mi Didi dodała Golden Frediego bo tam był... Był... Jak, nie Panie, nie, kogo nie nadała? Nikogo? Co? kogo mi Didi nie dała? No cholera no tam była Muszę wejść to i teraz to Ale tam już była piąta chyba, nie wiem która była. Na spokojnie, widzowie, na spokojnie. Uh -oh. widupiaj. Oh. Matka ci nie kocha. till your night mm. and o ja i właśnie mogę właśnie nie słyszałem. o oh shit nie balora no to przesrałem on śmieszne. Balory mi dała. No co jest? Chica. Ja nic nie widzę, że To bez jump scare'ów to przygotujcie się jednak, nie. Dobra, poszły sobie. Fuck. Jest gorąco. O, okay. Hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza. Uh, I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path. Uh, now, I want you to forget anything you may have heard about the old location. You know? uh, some people still have a somewhat um, okay. negative impression of the company. Uh, that old restaurant was.

So wish him over the day shift. So, hey, lucky at you, right? Uh, mainly, he expressed concern that a certain characters seem to move around at night and even attempted to get into his office. Now, from what we know, that should be impossible. But that restaurant should be the safest place on earth. So, okay. while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that yeah, the robots we'll were never neighbor. given a proper night mode. So, when it's it quiet. Puch, puch, puch. Puch. Przepraszam. Dobra. Aha. Nie mogę zaświecić. Szybciej. Marionetka! Oj, to było bliskie. Jest! Ło! Jakbym usłysł tą marionetkę Oj tak! 2050 dwa, dwa tysiąc potem. Aha, Godit dwa razy ubiła. O! Dobra, to było mocne. Dobra, dobra. Kogo mi dodałaś? Ok, go, Golda mi dodała. Polem Frediego. I co to wszyscy? Myślę, że Valore. Dobra, a dajmy. Na koniec filmu 50/20. W ogóle ma, jakieś Tak, ma nowy office, dobra. No to super. Osiągnięcie życia po prostu. Jedziemy. 50-20, obczajmy. Wszystko zamknijmy, patrzcie. Uff, fuck. Ha uh, ha uh, ha, uh, męgli. Wypieczaj. O, papet. Uwaga! No ja to... Dobra, dobra. I oto tym pięknym sposobem Zakończmy ten film. Przeszliśmy 2070. Nie wiem gdzie tam było. Office też mam nowy. Upczajmy no, go. Jak on wygląda. No, szybciej. Szrybcie, szybciej, szybciej, szybciej. No. Tak. No nawet fajny. Nie powiem. Ładnie. No dobrze. Tu ma tyle w czymś nas w filmie. Na samym filmie na razie papa. Pa.